W dzisiejszym materiale nowy rozdział w świecie konsolowych gier. Switch 2 rozbija bank, Francja oszalała na punkcie nowej konsoli Nintendo. Cena jak z kosmosu i do tego jeszcze bez języka polskiego, czyli The Outer Worlds 2. Seagate podbija stawkę, nowy dysk do Xboxa, droższy od samej konsoli. Zapraszam do oglądania. W branży gier wideo wydarzenia niekiedy potrafią zaskoczyć nawet najbardziej doświadczonych fanów. Ostatnie odkrycie jednego z renomowanych dataminerów wywołało niemałe poruszenie w społeczności graczy. Wygląda na to, że legendarna seria, która przez lata była symbolem jednej platformy, może niedługo zadebiutować na konsolach konkurencji. Mowa oczywiście o Halo, serii nierozerwalnie związanej z marką Xbox, która jeśli wierzyć najnowszym przeciekom, szykuje się na premierę na konsolach Sony. Informacje, które wypłynęły z publicznie dostępnej API Retail, sugerują, że prace nad przenoszeniem gry na nową platformę są już na bardzo zaawansowanym etapie. Obecność tytułu w tym miejscu zwykle oznacza, że deweloperzy są na ostatniej prostej przed oficjalną zapowiedzią. Co ciekawe, mimo że nie podano jeszcze konkretnej daty wydania, całość wygląda na więcej niż tylko eksperyment. To raczej przemyślany krok ku otwarciu marki na nowe rynki. Jeszcze bardziej interesujące jest to, czego w przeciekach nie widać. Choć wszyscy spodziewają się prędzej czy później ruchów związanych z konsolą Nintendo Switch 2, na ten moment nie ma żadnych śladów, by Halo miało również trafić na tę platformę. Możliwe, że ograniczenia sprzętowe lub decyzje biznesowe sprawiły, że Nintendo tym razem zostaje pominięte w planach ekspansji. Choć oficjalne stanowisko ze strony Microsoftu i Sony jeszcze się nie pojawiło, samo pojawienie się tak dużej marki poza jej naturalnym ekosystemem jest ogromnym sygnałem zmian w podejściu do ekskluzywności. Jeśli Halo rzeczywiście zagości na PlayStation, może to otworzyć drogę do zupełnie nowej ery współpracy między wielkimi graczami rynku. A dla fanów to po prostu więcej okazji do grania w ulubione tytuły, bez względu na to, jaką konsolę mają pod telewizorem. Choć cyfrowa dystrybucja gier to dla wielu graczy codzienność, zarządzanie przestrzenią na konsolach wciąż bywa wyzwaniem. Seagate postanowił odpowiedzieć na potrzeby posiadaczy Xboxa Series X oraz Series S, oferując nową wersję swojej karty rozszerzeń pamięci. To oficjalne rozwiązanie, wspierane przez Microsoft, zapewnia pełną kompatybilność z konsolami nowej generacji. Gracze mogą nie tylko uruchamiać tytuły dedykowane aktualnej platformie, ale również swobodnie przenosić bibliotekę między urządzeniami. Mimo funkcjonalności, entuzjazm może ostudzić kwestia ceny. Nowy wariant Seagate Storage Expansion Card o pojemności aż 4 TB został wyceniony na $500, co w przeliczeniu na złotówki daje około 1860 zł, choć w zależności od kursu może to być nawet bliżej 2000. W porównaniu z poprzednimi wersjami, których ceny i tak nie należały do niskich, 819 za 1 TB i 1489 za 2 TB, Nowy model podnosi poprzeczkę jeszcze wyżej. Sytuacja robi się jeszcze ciekawsza, gdy spojrzymy na ceny samych konsol Xbox Series S, czyli bardziej budżetowa wersja sprzętu. Kosztuje obecnie około 1299 zł, a jeszcze niedawno za podobną kwotę można było kupić mocniejszy wariant Series X. Tymczasem sama karta pamięci Seagate, będąca jedynie dodatkiem, może w wielu przypadkach przewyższyć cenę sprzętu, dla którego została zaprojektowana. Z jednej strony mamy do czynienia z niezwykle wygodnym i wydajnym rozwiązaniem, które maksymalnie wykorzystuje możliwości sprzętowe konsoli. Z drugiej, wielu graczy z pewnością zastanowi się dwa razy, zanim zdecyduje się wydać tak dużą sumę na rozszerzenie pamięci. Czy komfort szybkiego dostępu do gier i przenoszenia ich między urządzeniami jest wart niemal 2000 zł? Seagate z pewnością liczy na to, że tak, a wy dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Nintendo właśnie zaserwowało światu potężny strzał sprzedażowy i to już na starcie. Najnowsza konsola japońskiego giganta Switch 2 zaledwie w 4 dni po premierze pobiła rekord sprzedaży we Francji, zostawiając konkurencję daleko w tyle. Według analityka rynku i twórcy treści, którego nick macie właśnie na ekranie, urządzenie sprzedało się tam w ponad 200 tysiącach egzemplarzy, co niemal podwaja wynik startowy PlayStation 5, dotychczasowego lidera z liczbą 107 tysięcy. To spektakularne osiągnięcie, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak silną pozycję miały dotąd konsole Sony w Europie. Switch 2 wyraźnie pokazuje, że apetyt na granie w stylu Nintendo tylko rośnie. Rekordowa sprzedaż konsoli to jednak tylko wierzchołek góry lodowej. Analityk zdradził również, że razem z grami i akcesoriami Switch 2 wygenerował przychody przekraczające 130 milionów euro i to wszystko w ciągu zaledwie 4 dni od debiutu. Kluczem do tego sukcesu okazuje się zestaw startowy z grą Mario Kart World, który trafił do ogromnej większości graczy. Szacuje się, że nawet 95% nabywców zdecydowało się właśnie na ten bundle, co tylko potwierdza siłę tej marki i trafność strategii Nintendo. Konsola najwyraźniej nie tylko zachwyciła sprzętowo, ale również marketingowo uderzyła w dziesiątkę. Zainteresowanie konsolą nie ograniczyło się jedynie do Europy. W Japonii przedpremierowe szaleństwo również przybrało niespotykane rozmiary. Na stronie My Nintendo zarejestrowało się aż 2,2 miliona chętnych na udział w loterii umożliwiającej zakup konsoli. Spośród nich jedynie 1/4 zdobyła szczęśliwy bilet do świata Switch 2. To oznacza, że około 550 tysięcy użytkowników miało okazję faktycznie złożyć zamówienie. Liczba imponująca, biorąc pod uwagę ograniczoną dostępność i ogromną konkurencję. Japonia, jak widać, również nie pozostała obojętna na premierę nowego sprzętu. Nintendo ponownie udowadnia, że zna swój rynek jak mało kto. W czasach, gdy inne firmy walczą o utrzymanie uwagi graczy, Japończycy zdają się wręcz dyktować tempo. Premierowy sukces Switcha 2 we Francji i entuzjazm w Japonii zapowiadają wyjątkowo silną pozycję tej konsoli w nadchodzących miesiącach. Jeśli obecna dynamika się utrzyma, konkurencja może mieć twardy orzech do zgryzienia, a gracze będą mieli przed sobą naprawdę ekscytujący okres.
Microsoft nie kazał długo czekać na realizację swoich zapowiedzi. Jeszcze niedawno mówiło się o podniesieniu cen sprzętu i akcesoriów spod szyldu Xboxa, a teraz przyszła kolej na gry. Podczas Xbox Game Showcase światło dzienne ujrzała długo wyczekiwana kontynuacja The Outer Worlds, która od razu rzuciła się w oczy nie tylko efektownym zwiastunem, ale również ceną, znacznie wyższą niż dotychczasowy standard dla tytułów single player. To symboliczny krok pokazujący, że amerykański gigant zamierza mocno zmienić zasady gry na rynku. Nowa cena The Outer Worlds 2 budzi sporo emocji. 349 zł za standardową edycję i aż 424 za wersję premium to kwoty, które mogą odstraszyć niejednego fana gier RPG. Premiera została zaplanowana na 29 października i choć do debiutu pozostało jeszcze trochę czasu, już teraz produkcja znalazła się w przedsprzedaży zarówno na Steamie, jak i w sklepie PlayStation. Co ciekawe, tak wysoka cena dotyczy gry przeznaczonej wyłącznie dla jednego gracza, co w kontekście rosnącej popularności usług subskrypcyjnych może być odbierane jako kolejny krok w stronę promowania Xbox Game Pass. Sytuacja w Polsce jest szczególnie drażliwa. Polscy gracze należą do tych, którzy zapłacą za The Outer Worlds 2 jedne z najwyższych stawek na świecie. Tylko obywatele Wielkiej Brytanii i Szwajcarii muszą liczyć się z jeszcze większym wydatkiem. W kontekście lokalnych zarobków i siły nabywczej rodzimych klientów trudno nie odnieść wrażenia, że Polska traktowana jest po macoszemu. Tym bardziej, że mimo tak wysokiej ceny gra nie będzie oferowała nawet podstawowej lokalizacji w postaci polskich napisów. Choć The Outer Worlds 2 z pewnością znajdzie wielu entuzjastów, decyzja Microsoftu budzi mieszane odczucia. Rosnące ceny, brak wsparcia dla lokalnych graczy i ukryta presja na przechodzenie na subskrypcyjne modele grania to tendencje, które nie każdemu przypadną do gustu. Gracze coraz częściej zaczynają pytać, czy to jeszcze inwestycja w rozgrywkę, czy już ekskluzywny towar luksusowy.